Chciałam Ci powiedzieć, że w związku z realizacją tego modelu CIS-u mamy trochę problem.
Tak.
Jak skończyliśmy już fazę testowania, teraz przechodzimy do fazy monitorowania.
Tak.
I w fazie monitorowania jest taki aspekt, że mamy monitorować wspólnie.
Tak.
Ode mnie ktoś z monitoringu i od Was pracownik socjalny, który powinien robić wywiady i nam przekazywać.
Mhm.
No i odpowiedzieliście nam, że niemożliwe jest przekazywanie wywiadu.
Tak, zgodnie.
To może wymyślmy coś innego.
A,
Może byśmy się zastanowili, czy faktycznie pracownik będzie robił ten wywiad, ale wywiad będzie u Was zostawał, tak? A jakby wchodził nasz pracownik, nasza dziewczyna od monitorowania razem z pracownikiem, to by sobie robiła swoje notatki, nie?
tak. Aha, żeby wspólnie było wejście?
Żeby wspólne było wejście, bo tak to było liczone, nie?
No.
I potem miał być z tego wspólnego wejścia wywiad.
Wywiad. Myślę, że to jest jakieś rozwiązanie, ale jest to jakby podjęcie takiej decyzji strategicznej i w tym aspekcie chyba będzie musiała podjąć jakąś decyzję dyrektor.
To może umówmy się tak, że na następne spotkanie partnerów już porozmawiasz o tym, jak to byłoby możliwe, te wspólne wejścia i byśmy już też miały gotową odpowiedź, zapisalibyśmy to w protokole i byśmy już realizowali tak.
Dobrze. Dobrze. Mhm. Dobrze. No dobrze. Rozumiem, że oczekujesz jakiejś informacji na posiedzeniu zespołu, tak? Nie wiem, czy pamiętasz, posiedzenie zespołu strategicznego jest planowane na 5 września. Nie wiem, czy ta data będzie, tak?
Okej, to jest dobrze.
I zawiadomię osoby, które uczestniczą, tak? W tym zespole.
Dobra, dobra. To się umawiamy tak, że ty mi mailem prześlesz informację, czy takie wspólne wejścia ok.
Z urzędu. Dobrze. Mają szansę, <laughs> dobrze.
Tak, a tutaj będziemy resztę omawiać na spotkaniu grupy.
No, dobrze.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.